Wakacje to taki czas, kiedy każdy z nas korzysta z hoteli. Korzystamy z hoteli w dużych miastach, korzystamy z hoteli nad morzem, korzystamy z hoteli w górach i na Mazurach. Dzisiaj chciałbym Państwu powiedzieć o tym, jak wygląda rynek hotelowy w Polsce, bo to jest zawsze bardzo ciekawe dla wszystkich. Bardzo często o wyborze hotelu decyduje to, co ten hotel oferuje. Rodziny bardzo chętnie pojadą nad morze do hotelu, w którym jest basen, w którym są duże hotele, w którym jest dobra gastronomia, jednym słowem, gdzie jest co robić. Klienci biznesowi bardzo chętnie wybierają hotele zlokalizowane w pobliżu swoich centrów biznesowych, w pobliżu dworca lub lotniska. Obecnie największy rozwój rynku hotelowego obserwujemy w dużych miastach, w Warszawie, w Gdańsku i w Krakowie. W tych miastach spodziewamy się, że w ciągu dwóch najbliższych lat dostępność pokoi hotelowych, czyli nowe hotele na rynku, będą stanowiły blisko 30% tych, które w tej chwili istnieją. To bardzo dużo, ale jest to dobra wiadomość dla tych wszystkich gości, którzy z tych hoteli korzystają. Będziemy mieli nowe hotele świadczące dobre usługi. Tam będzie na pewno najwyższa jakość międzynarodowych sieci hotelowych. Co przyciąga ludzi, co przyciąga gości do nowych hoteli, do nowych lokalizacji? Przede wszystkim odbywające się imprezy biznesowe, ale także imprezy sportowe lub wydarzenia kulturalne. Tutaj mamy przykład z nowo otwartej Areny Gliwice, w której odbywa się już dzisiaj wiele wielotysięcznych imprez sportowych, takich jak gala MMA, czy też koncerty, po których goście po prostu chcą zostać w tych miastach. Hotele takie jak Diament w Gliwicach, w Zabrzu albo Courtyard by Marriott w Katowicach cieszą się dużym zainteresowaniem gości.